Cześć! Na wstępie chciałem Ciebie zaprosić do lajkowania mojej produkcji i zasubskrybowania. Trzymaj się! Ostatnią dużą aktualizację mieliśmy w marcu bieżącego roku, a wczoraj zaskoczyli nas deweloperzy nowym patchem do maszyny. Na moje niby patch, ale sporo dodaję. Przygotujcie jakieś jedzonko i zaczynamy ten materiał. Wczoraj wpłynęła do nas informacja o patchu gry i już tego samego dnia osoby rzuciły się na pobieranie jego i były problemy z zainstalowaniem. Jeśli byśmy pobierali patch nie instalując od nowa, to pobieranie by nam zajęło parę gigabajtów, więc opłaca się. Nie będę opisywał wszystkiego, co dodali, bo jest tego po prostu za dużo. Zaczniemy od nowych funkcji E Z T serii trzydzieści jeden W E, trzydzieści sześć W E A, czterdzieści pięć W E oraz E D siedemdziesiąt osiem, czyli funkcja nadawania zezwolenia otwarcia drzwi. Nowe tablice relacyjne Makrosystem. Funkcja aktywacji kabiny pulpitu. Funkcja uproszczonej próby hamulca. Funkcja składania lusterek oraz zakładkę komunikaty na komputerze pokładowym. Podobną funkcję, czyli aktywacji kabiny, dodano w E Z T serii N pięćdziesiąt siedem A L, N pięćdziesiąt siedem A K E oraz N pięćdziesiąt siedem A K S, a wraz z nimi nowe dźwięki, między innymi toczenia czy stukoty. W E Z T serii N pięćdziesiąt siedem również dodano nowe dźwięki. Następnie są nowe tekstury do lokomotyw, czyli E czterdzieści cztery zero dziesięć, E czterdzieści cztery zero zero dziewięć, E czterdzieści cztery zero zero sześć, E czterdzieści cztery zero zero pięć, E czterdzieści cztery zero zero cztery, E czterdzieści cztery zero zero jeden, E P zero dziewięć zero trzydzieści dziewięć, E P zero dziewięć zero czternaście, E P zero siedem dziesięć czterdzieści dziewięć, E P zero siedem trzysta siedemdziesiąt sześć, E P zero siedem trzysta pięćdziesiąt sześć. Jest to skrót tego wszystkiego, resztę znajdziecie na forum maszyny, a link podam pod filmem w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.